Teraz kolejka będzie jechała do górki. Zwrotnice są ustawione, jak widać. No i jedziemy. Zatrzymujemy się w celu automatycznego rozrządu. Zmieniamy tryb na automatyczny. Jak widać, karta rozrządowa została wczytana. I teraz zaczynamy automatyczny rozrząd. Dwa wagony pojechały na tor siódmy. I teraz kolejny. No, ruszaj. I kolejny pojechał na tor czwarty.